Cześć, tutaj Marcin, witam w kolejnym odcinku z Football Manager dwa tysiące dwadzieścia dwa. Jesteśmy oczywiście w Pogoni Szczecin. Jesteśmy w ostatnim meczu barażowym przeciwko e, F C Lugano, e, drużynie ze e, Szwajcarii, e, z którą e, w meczu wyjazdowym wygraliśmy trzy do jednego, ale po kolei. E, tak jak widzicie, no towarzyskie to tam nie będę komentował. E, z Waterford e, wygraliśmy cztery do zera w pierwszym meczu, później jeden do jednego w meczu rewanżowym. E, w kolejnej rundzie z Mlada Bolesław e, przegraliśmy dwa do jednego niespodziewanie, no aczkolwiek no też to tam nie przykładałem wielkiej uwagi do meczów wyjazdowych, bo zawsze gramy u siebie lepiej, dlatego wygraliśmy cztery do zera w meczu rewanżowym. Kacper Góral, hat-trick tego zawodnika. Przechodzimy do kolejnej rundy i w kolejnej rundzie z Lugano, tak jak wam mówiłem, na wyjeździe wygrywamy trzy do jednego. Lukanec, Kacper Góral, Emanuel Giabu-, Giabuła strzela bramkę i wygrywamy ten mecz trzy do jednego. Jeśli chodzi o ligę, idzie nam w lidze świetnie. Idzie nam świetnie w pięciu kolejkach, które rozegraliśmy, piętnaście punktów, czyli komplecik, do tego jedenaście brameczek zdobyliśmy. Jeszcze tutaj jak to, jak to jest? To jest tak, tylko jedną bramkę straciliśmy w meczu ze Śląskiem Wrocław, a więc nie jest źle. No taka bramka <laughs> w ostatnich minutach oczywiście, no ale straciliśmy. Dobra, bo zapomniałem jeszcze dodać, lajkujcie, dislajkujcie, subskrybujcie, komentujcie w komentarzach i e, no, żeby przy-, przyczynić się do rozwoju tego kanału. Dobra, lecimy jak to było w lidze. Już teraz z Jagiellonią Białystok jeden do zera, bramka Jordi Szepensa, z Lechią trzy do zera, Jordi Szepens znowu, ale z karnego tym razem Mateusz Musiałowski, kolejne bramki tam swoje dwie dołożył. Marko Milovanowicz i Andreas Schaffer zamieniają swoje gole na trzy do zera w meczu z L K S-em Łódź, z G K S-em Tychy Robert Czubak, Eliasz Solberg i Mateusz Musiałowski strzelają bramki i w ostatnim teraz właśnie meczu Emanuel Giabuła w trzydziestej to by było chyba sekundzie strzela bramkę i Adnan Crnogorcewicz strzela bramkę swoją Na dwa do jednego, no na dwa do zera, ale później Śląsk strzelił, no i było dwa do jednego. Dobra. Jeśli chodzi o transfery, jakie dokonaliśmy, już nie będę dokonywał żadnych transferów, bo i tak dużo wydaliśmy po, po prostu, no ale stać nas. Stać nas, a więc wydajemy ile możemy. Dobra, Jan Drobowski, taki, taki zawodnik przyszłościowy, Niemiec z polskim nazwiskiem, no przyszłościowy, no i dlatego no tam gra sobie w, w drużynie Under osiemnaście. Pękala, zawodnik zakupiony z Zagłębia Lubin, za cztery i pół miliona go kupiliśmy. Też przyszło, przyszłościowy nasz zawodnik osiemnastoletni. No wygląda na bardzo dobrego obrońcę. Wygląda. Bardzo dobrze gra ostatnio w lidze. siedem czterdzieści siedem, wystawiam go na, w roli prawego obrońcy jak na razie, bo troszkę ma no, problemy z główkowaniem. <laughs> Jeśli chodzi o... Gdzie te atrybuty? Jeśli chodzi o środkowego obrońcę, no to gra głową i skoczność nie jest jego najmocniejszą stroną, a więc wystawiam go jako prawy obrońca. Do tego Emanuel Gia-, Giabua z Genku za dziewięćset siedemdziesiąt pięć tysięcy. Dołączył do nas taki właśnie zawodnik. A, tutaj są atrybuty, no właśnie. Taki właśnie zawodnik fajny na środku pomocy. Ustawiam go jako pomocnik długodystansowy, tak, tak jak no się czuje w tej roli najlepiej niby. No też może grać jako odbierający, pomocnik odbierający piłki, też go czasem ustawiam, no ale te dwanaście to jakoś tam <laughs> za dużo mnie nie przekonuje, żeby te piłki jakoś odbierał. Dosyć dobrze sobie radzi jako pomocnik długodystansowiec albo jako mezala nawet. Michniewicz oczywiście wypożyczony z Hamburga, Darla Iser z Gremio Porto Alegre, środkowy obrońca przyszłościowy nasz, taki no powiedzmy talent, no zobaczymy, czy to będzie talent albo może nie talent, no ale też tam za jakieś tam marne pieniądze, tak, no za siedem tysięcy przyszedł do nas, no to nawet jak go sprzedamy tam za stówkę, to i tak coś tam zarobimy. Mateusz Musiałowski z Liverpoolu za czterysta pięćdziesiąt tysięcy euro do nas dołącza, taki właśnie zawodnik, no taki niby przyszłościowy, ale dwadzieścia dwa lata, no, no jeszcze może się rozwinąć, no dwadzieścia dwa lata to jeszcze dobre, jak na nasze standardy polskie to jeszcze jest młody.
I potencjał jeszcze jakiś ma. No i to chyba by było tyle z tych transferów, o których mówiłem, bo te to już chyba tam wcześniej, o, o nich wcześniej mówiłem. Jaromir Pawłowski odszedł na wypożyczenie, Panasiuk, no i tamta reszta to tak jak wiecie odeszli z klubu z wolnego transferu. Pawłowski niech idzie, niech się uczy, bo te atrybuty ma dosyć fajne, no ale u nas jakoś się, nie wiem, nie chce rozwijać, to może na wypożyczeniu coś tam się rozwinie. Dobra, jesteśmy przed meczem, przed meczem rewanżowym z Lugano, w którym no raczej chyba nie powinno się nic tam wydarzyć jakiegoś <laughs> dziwnego. Tak myślę bynajmniej. Kubicki, to składzik to jest właśnie, no taktyka to taka jaką widzicie, cztery dwa trzy, tylko że tego pomocnika, którego miałem tutaj, właśnie ten Kubicki, to o, właśnie grał tutaj, ale to przesunąłem go tutaj, bo brakuje mi jakoś tego pomocnika, który będzie wspomagał naszych obrońców i odbierał piłki. Co więcej się zmieniło? No i nic się nie zmieniło, cztery dwa trzy jeden, taką taktyką jak do tej pory gramy. Pękala, Szota, Pulido, Nec na lewej stronie, Pękala na prawej, Roman oczywiście nasz bramkarz, ale trwają prace nad sprowadzeniem nowego bramkarza, bo Roman no już po prostu, nie wiem, no ale chyba już swoje zrobił u nas, no też nie ma jakiegoś tam wielkiego już potencjału, bo po prostu go osiągnął już na trzy gwiazdki, a więc no, zastanawiam się nad nowym bramkarzem, za którego też złożyliśmy ofertę, tak samo my jak i, no powiedzmy, no nie powiedzmy, tylko złożyła ofertę, złożył ofertę klub A C Milan. A, no właśnie, też zapomniałem dodać, bo dostałem oferty pracy kolejne, tak jak wcześniej mówiłem, z Napoli, z Atalanty i tam, no to teraz jeszcze przyszły oferty z Borussii Mönchengladbach, z A C Milan też, z Interu Mediolan, czyli no Internazionale i no, no fajnie by było dołączyć, ale jesteśmy w Pogoni, odrzuciłem te oferty, no i jesteśmy dalej w Pogoni. No i właśnie tym zainteresowanym klubom podobało się to, że wprowadzą zawodników poniżej dwudziestu trzech lat. No, no to dobra. Taka porada na przyszłość dla was, jeśli chcecie dołączyć do innego klubu, to po prostu zatrudniajcie młodych zawodników. Yy, dobra, tak jak mówiłem, Nec na lewej stronie, Pulido, Szota na środku, Pękala na prawej stronie obrony, Kubicki w tym meczu zagra jako nasz ten cofnięty pomocnik, Giabuła jako pomocnik długodystansowy, Trzepens oczywiście nasz kapitan nowy, jako ofensywny pomocnik, Musiałowski na lewej, Góral na prawej, jeśli chodzi o ofensywnych pomocników i Milowanowicz jako lis pola karnego. Wystawiałem go na różnych pozycjach, nie sprawdzał się. Jako lis pola karnego, no już to jakoś lepiej mu idzie, ale też jakoś, no ja nie jestem przekonany coś do niego, chyba, chyba to będzie pierwszy, pierwszy nasz odstrzał, jeśli chodzi o e, e, zimowy e, rynek transferowy, powiedzmy. Dobra, jeszcze tylko szybko, szybki look na, na to, co mamy na ławce rezerwowych na ten mecz. Lewy obrońca, prawy obrońca, to to tak, to się wszystko zgadza. I Sakwa, dobra, lecimy na ten meczek. No nie powinniśmy chyba przegrać, no, nawet jeśli przegramy, ale awansujemy, to też i tak nic się nie stało. Dobra, lecimy z koksem. E, e, szatnia, panowie, pokazujemy wam palcem. E, nie wolno wam odpuścić i takie tam rzeczy, no nie będziemy was stresować tam jakimiś innymi e, e, gadkami. E, zachęcamy oczywiście naszych zawodników. Pierwsze e, minuty meczu, no pierwsze piętnaście minut meczu, nic się nie dzieje, czyli jak dla nas e, świetnie, bo nas to nic nie obchodzi, to właśnie Lugano musi zaatakować. E, no pierwszy, pierwszy strzał w poprzeczkę tej drużyny. Milowanowicz przechwytuje piłkę, właśnie to, o co nam chodzi, żeby on te piłki tutaj przechwytywał po tych rzutach rożnych. Badziewny strzał Milo-, Milanowicza, ale broni bramkarz. No po prostu, no, nawet jak zremisujemy albo jeden zero przegramy, to i tak awansujemy, a więc nie ma żadnego problemu. Chodzi tylko o to, żeby awansować do tej fazy grupowej Conference League. Ze składu, no, jestem, no, Milowanowicz, no właśnie, taki Leonardo Rocha, tylko że, no, troszkę gorszy, no, nie strzela tyle tych bramek jak Leonardo Rocha w swoich pierwszych meczach, w pierwszym sezonie w naszej Pogoni. Co miałem mówić? No, to, że bardzo zadowolony jestem z tych transferów, które zrobiliśmy. Mamy, no, dosyć dobrze pokryte te wszystkie pozycje, takie, które, które mieliśmy, no takie właśnie słabsze. Teraz strzał Emanuel Diaboa dwa do zera w trzydziestej ósmej minucie, czyli no raczej już mecz się rozwiązał, powiedzmy. No zadowolony jestem z, z tego składu. No chyba za-, brakuje mi jeszcze tego le-, ofensywnego lewego pomocnika.
Ale tam już trenujemy. E, e, na przykład Szepens też no, może grać, albo Crnogorcewicz też może grać na tej pozycji. Czubak też tam czasami, no ja nawet... No jeśli się kontuzję odniesie Musiałowski, no to będzie problem, no ale to też nie jest jakiś tam problem, bo Nec też może grać na tej pozycji. No, próbowałem Melu-, Meluso, ale Meluso to przecież się w ogóle nawet nie nadaje na, na, na obrońcę. No. Kolejny gol y, naszej drużyny, Jordi Shepens, y, trzy do zera y, w trzydziestej dziewiątej minucie. A więc no w tym meczu no to już raczej nic się więcej nie wydarzy. Góral, ładne przyjęcie piłki, no szkoda mi Górala, bo <laughs> powinien grać jako nasz napastnik, no ale też asysty, asysty, ładne asysty daje, czyli no, no Milon, Milowanowicz jako napastnik to mi się w ogóle nie podoba, no on za mało bramek strzela dla mnie jako, jeśli chodzi o napastnika, próbowałem go jako kompletny napastnik, taki Lewandowski, ale no niestety, no, to, to, to nie jest Lewandowski i już chyba nigdy nim nie będzie. E, dlatego no, no, przewaga straszliwa w tym meczu naszej drużyny, jeśli chodzi o akcje e, celne. E, posiadanie piłki, no nie takie, nie takie super, no ale wygrywamy. E, wygrywamy, e, tylko to nas interesuje, żeby e, no właśnie awansować do tej, do tej fazy grupowej, tak jak mówiłem w, na koniec poprzedniego sezonu, no to minimum faza grupowa. No i teraz tak sobie myślę, że no też minimum to powinno być Nias Hefty tymczasem otrzymuje czerwoną kartkę z drużyny z Lugano. No to no w końcu chyba powinniśmy wyjść z tej grupy, no bo no jesteśmy tutaj już chyba z siedem lat w Pogoni, no i jakoś te no krok po kroku, no teraz <laughs> chyba samobójcza bramka, no właśnie, Eduardo Goldaniga pokonuje swojego bramkarza cztery do zera dla naszej drużyny. No, powinniśmy jakiś tam już chyba większy krok do przodu dać, jeśli chodzi o tę Conference League czy Ligę Mistrzów, no i może wyjść z tej grupy, no ale no to wiecie, no po siedmiu latach w takiej drużynie jak Pogoń, <laughs> która no nie jest jakaś tam najgorsza, no ale no to nie jest y, poziom świat, światowy, powiedzmy, no europejski jeszcze na takim, na takim wysokim poziomie, aczkolwiek no w tym rankingu awansujemy y, z każdym sezonem, bo po prostu no jesteśmy, no, gramy w tych pucharach, no i Coś tam w tych pucharach osiągamy. Dobra, zrobimy sobie zmiany, bo czeka nas, nas mecz z Zagłębiem chyba, z tego co mi się wydaje. Góral niech sobie zejdzie, Szafer też z Giabułą niech się zmieni i może Sakwę wpuścimy. Milowanowicz swoje zrobił, po prostu Milowanowicz się wku-, wkurzał, bo, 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 bo chce grać w, re-, w reprezentacji, no i chce grać więcej minut, <laughs> dlatego go wpuszczam i dlatego właśnie no też, że mnie wkurza tym, tym swoim głupim gadaniem, że chce grać w reprezentacji, no i dlatego chce grać więcej minut, no to no to, no to go wystawiam tak tylko, żeby go sprzedać po prostu, no bo po co mi taki zawodnik, no, że na, na siłę muszę go, go wystawiać. Dobra, panowie, dobra robota, czekamy na losowanie, a więc już lecimy szybciutko na losowanie Conference League. Jeśli ktoś chce sobie zobaczyć wyniki, kto awansował, no to tutaj sobie po lewej stronie możecie teraz szybko zobaczyć. A my lecimy na losowanie. No właśnie. Jesteśmy już przed losowaniem UEFA Conference League. Najlepsze jest to, że jesteśmy jednym z ośmiu zespołów, które będą losowane z pierwszego koszyka. Z koszyka, w którym znajdują się takie drużyny jak Lazio, Wolfsburg, A E K Ateny, Lokomotiv Moskwa, no i mniej może popularne Red Star, Spartak Moskwa i Aberdeen. W drugim koszyku H J K Helsinki, Malmö, Vitoria de Guimarães, Newcastle. No raczej nie chcemy trafić na tą drużynę. Standard Liège, Strasburg, do tego jeszcze Szachtior Soligorsk, Jablonec. W koszyku numer trzy Saint Gallen, Djurgårdens, Maribor, Hibernian, Shamrock Rovers, Mol Fehervar, F C Groningen i Apollon Limassol. I do tego w koszyku numer cztery, tym najsłabszym, w którym nie znaczy, że są najsłabsze drużyny, ale jest w końcu nasza jakaś drużyna i jest to Wisła Kraków, a także A G F, to jest drużyna, to chyba Aalborg będzie, Panathinaikos, Metalist Charków, Molde, Dynamo Moskwa, Valur i Żryński Mostar, Mostar. No to co, Le- lecimy z pierwszym koszyczkiem, tak szybko, jak to zwykle jesteśmy w grupie F, Pogoń Szczecin w grupie F, teraz zaraz dolosujemy drużyny, no żeby nie były jakieś <laughs> tam Newcastle po prostu. Vitoria de Guimarães z Lazio. No Newcastle jest w grupie z Wolfsburgiem, a więc no teraz, no to tak szczerze, obojętnie nam Szachtior Soligorsk, czyli drużyna z Białorusi, jest naszym pierwszym rywalem.
No nie jest źle, z Białorusi Szachtior Soligorsk powinniśmy sobie, no będziemy walczyć z każdą drużyną, my nie jesteśmy tam jakimś faworytem tej grupy, no z pierwszego koszyka jesteśmy tylko losowani, no ale to nie znaczy, że jesteśmy faworytem, jesteśmy tutaj jedną z, jed-, jedną z wielu drużyn. Yy, dobra, kolejna, kolejny trzeci koszyczek, Shamrock Rovers do yy, grupy A i do naszej grupy trafia albo Hibernian, albo Sankt Gallen, albo F C Groningen. I będzie to Hibernian. No, no mogło być lepiej, no mogło być F C Groningen na przykład, no ale Hibernian też będziemy walczyć z taką drużyną ze Szkocji. I e, Wisła Kraków, no e, będzie miała ciężko. Lazio, Vitoria de Guimarães, Shamrock Rovers e, będą rywalami naszej Wisły Kraków. No niestety, e, ciężka dosyć grupa, <laughs> jeśli chodzi o Wisłę Kraków. No zobaczymy, czy, czy sobie coś tam poradzą w tej grupie, no ale najważniejsze jest to, że mamy chociaż jedną drużynę oprócz nas w fazie grupowej Conference League, bo no to jest chyba pierwszy raz, kiedy, kiedy mamy jakiegoś tam naszego, no powiedzmy, reprezentanta z Polski w fazie grupowej. Dobra, lecimy już szybko do naszej grupy i zostaje Metalist Charków, Żryński, Mostar i Aalborg. No tak mi się wydaje, że to Aalborg. Archus, a, przepraszam bardzo, Archus Gymnastikofiereonfink, czy jakoś tak. Losujemy i jest to Żryński Mostar, czyli no, czeka nas wyprawa na Bośnię i Hercegowinę. I to nie jest taki zły, to nie jest takie złe losowanie, no, całkiem dobra, fajna, przyjazna grupa, jeśli chodzi o naszą drużynę. O wiele gorsza przeprawa czeka Wisłę Kraków. No, no szkoda, no ale będziemy próbować, no, co, co w naszych siłach, żeby po prostu no, z tej grupy wyjść. No to jest grupa, z której no, <laughs> już wiele razy to mówiłem, że powinniśmy wyjść z pierwszego miejsca, no ale często to się kończyło tak, że <laughs> led-, ledwo wyszliśmy z grupy. No bo tak to jest w tych pucharach. Powodzenia dla Wisły Kraków w tej bardzo ciężkiej grupie. No Shamrock Rovers, no to jest tam drużyna, która No wiadomo, którą powinna Wisła pokonać. Vitoria de Guimarães i Lazio, no bardzo ciężcy rywale. No i dobra, takie, takie właśnie losowanie nas czeka. Pierwszy meczyk zagramy sobie, z kim to będzie, to będzie, no jeszcze nie było. Dobra, weźmiemy kontynuuj, żeby tam ustawiły się te mecze i zobaczymy, jak to wygląda teraz te, ten kalendarz nasz ciężki. Pierwszy mecz gramy z Szachtiorem Soligorsk, Soligorsk u siebie, później gramy z Hibernianem i później trzeci mecz gramy ze Zrinjski Mostar. No i zobaczymy, zobaczymy jak to będzie. Zobaczymy się w jakimś tam meczu we wrześniu może, albo nawet w październiku. No ja chcę, żeby ta kariera jakoś tam się przeciągała, więc no tak szybciej ją po prostu zrobimy. Dobra, lajkujcie, dislajkujcie, subskrybujcie, komentujcie w komentarzach, jeśli chcecie, chcecie coś innego zobaczyć i co? No, trzymajcie się ciepło w tych zimnych dniach, które przyjdą. No, nawet tutaj w Hiszpanii, gdzie jestem, no to też te przychodzi zimno, no i właśnie teraz przyjdzie. Powiedzmy, dobra, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!